Dzień dobry, Paweł Pilarczyk. Zaczynamy 14. odcinek programu ITbiznes. Na początek najnowsza decyzja Facebooka. Facebook oznaczy profile społecznościowe należące do mediów kontrolowanych przez rządy. Ma to na celu walkę z dezinformacją, fake newsami i propagandą rządową. Niektórym widzom w tym momencie mogą przyjść do głowy niektóre media z naszego podwórka, natomiast Facebookowi nie chodzi konkretnie o Polskę. Zmiana ma być wdrożona globalnie, a Facebook jako przykład podał profil Late Breaking News Now, który jest tubą propagandową rządu rosyjskiego. Profile społecznościowe mediów finansowanych z budżetu państwa oraz w jakiś sposób powiązane z rządem będą oznaczone, więc możemy się spodziewać, że bardzo możliwe, że nasze również media polskie, media publiczne również w jakiś sposób zostaną oznaczone, chociażby z tego powodu, że prezesem Telewizji Polskiej jest były polityk partii rządzącej, ale także ze względu na prowadzoną przez te media narrację. A użytkownicy zostaną poinformowani o tym, że takie profile społecznościowe potencjalnie mogą manipulować informacjami. Dodatkowo na takich profilach nie będzie można w ogóle zarabiać. Okazuje się, że takie oznaczenie będzie przyznawane nie tylko mediom publicznym, ale również prywatnym. Wszystko zależy tak naprawdę od tego, jakiego typu te media podają informacje. Zostanie poddany dogłębnej analizie to, w jaki sposób te media przekazują informacje, czy korzystają z bardzo wielu różnych, różnorodnych źródeł oraz w jaki sposób jest wybierany zarząd w takich spółkach. Dla niektórych mediów jest jednak pewne światełko nadziei. Media będą analizowane pod kątem obiektywizmu przekazywanych informacji. Jeżeli okaże się, że te informacje są obiektywne, jest bardzo wiele tych źródeł, z których korzystają te media, wówczas taka łatka nie będzie przyznawana i tutaj jako przykład Facebook podał profil brytyjskiej stacji BBC. Druga informacja pochodzi ze świata motoryzacyjnego. Okazuje się, że Tesla jest warta więcej niż Toyota. Jest obecnie najwyżej wycenianym producentem motoryzacyjnym na świecie. Akcje spółki Tesla w połowie czerwca przekroczyły magiczną granicę $1000 za jedną akcję. Obecnie trochę spadły poniżej tego poziomu, ale nadal oznacza to, że kapitalizacja Tesli dobiła prawie do 190 miliardów dolarów. Dotychczas najwyżej wycenianą spółką motoryzacyjną była Toyota, której kapitalizacja to 180 miliardów dolarów. I co ciekawe, Toyota produkuje 10 milionów samochodów rocznie, podczas gdy Tesla produkuje zaledwie pół miliona i to od niedawna. Więc skąd wynika ta różnica kapitalizacji czy wyceny tych spółek przy tak dużej dysproporcji produkcji? Okazuje się, że prawdopodobnie wynika ona z bardzo dużej wiary inwestorów w to, że Tesla będzie w przyszłości dominującym producentem samochodów. Toyota wciąż skupia się na samochodach głównie spalinowych i hybrydowych, czyli takich łączących silnik spalinowy i elektryczny. Natomiast jako taki pojazd przyszłości Toyota uznała samochody wodorowe, które niestety na dziś dzień nie są zbyt praktyczne. Z tego względu, że wodór obecnie powstaje, czy wytwarzany jest przede wszystkim z paliw kopalnych.
Taki czysty sposób wytwarzania wodoru, czyli z elektrolizy, to jest zaledwie około prawdopodobnie 1%. Wyniki badań różne wartości pokazują, ale to jest dosłownie jakiś tam ułamek praktycznie procenta. Więc w bardzo nieekologiczny sposób pozyskiwany jest wodór do zasilania takich samochodów. Ponadto koszty jazdy takim samochodem są porównywalne ze samochodami spalinowymi. To jest około 40-50 zł na przejechanie 100 km, podczas gdy samochodem elektrycznym przejeżdżamy za jakieś 10 zł te 100 km. Więc Tesla z drugiej strony już od samego początku inwestowała w samochody elektryczne i jest bardzo lubianym producentem. Wszystkie samochody, czyli wszystkie produkty, które Tesla wprowadza na rynek, są wykupowane na pniu, więc inwestorzy są również przekonani, że Model Y, najnowszy samochód Tesli, będzie rynkowym sukcesem, a tym bardziej Cybertruck, jeżeli w ogóle pojawi się na rynku, bo tego jeszcze nie wiadomo. Inwestorzy są przekonani, że Tesla dzięki właśnie takim ruchom w przyszłości zdominuje rynek motoryzacyjny i amerykański, i prawdopodobnie także globalny. Kolejny temat to problemy Hondy, czyli znów wracamy do firmy motoryzacyjnej, ale oczywiście w kontekście nowych technologii. Otóż Honda kilka dni temu dosłownie padła ofiarą ataku ransomware. Atak polega na zaszyfrowaniu danych na komputerach, ale także na serwerach i atakujący, którzy przeprowadzili taki atak, domagają się od właścicieli serwera czy komputera okupu za odszyfrowanie tych danych. Ten atak sparaliżował część fabryk i oddziały Hondy w Japonii, w Ameryce Północnej, Wielkiej Brytanii, we Włoszech i Turcji, czyli ma bardzo duże, bardzo duże konsekwencje. Przywracanie tych fabryk i biur Hondy zajęło kilka dni. Dopiero po kilku dniach Honda zaczęła ponownie funkcjonować. Natomiast teraz oczywiście trwa analiza, co było powodem dokładnie tego ataku. Prawdopodobnie to był ransomware nazwany Ekans i prawdopodobnie atakujący zażądali okupu w wysokości pewnie nawet setek milionów dolarów. Natomiast taki przestój kilkudniowy bardzo możliwe, że kosztował taką Hondę podobną kwotę pieniędzy. Z atakami ransomware problem jest taki, że padamy ofiarami takich ataków wielokrotnie. Klikamy załączniki w mailach, które do nas przychodzą, szyfrujemy sobie niestety dane na naszych komputerach i potem dostajemy właśnie informację, że jeżeli zapłacimy okup, to te dane zostaną odszyfrowane. A tymczasem niestety nie ma absolutnie żadnej gwarancji, że odzyskamy dostęp do swoich danych, więc wszyscy specjaliści do spraw bezpieczeństwa mówią, żeby nie płacić żadnych okupów. Więc widocznie Honda zdecydowała, że zbyt ryzykowne jest przelewanie tych pieniędzy cyberprzestępcom i odzyskiwała dane z backupu. Co robić, żeby się zabezpieczyć przed takim atakiem? Przede wszystkim róbmy backupy, czy kopie zapasowe. Najlepiej na nośnikach zewnętrznych, albo na dyskach podłączanych do komputerów, albo zewnętrznych serwerach, ale także w chmurze. To pozwala nam w przypadku takiego zaszyfrowania naszych danych szybko odzyskać dane. Więc róbmy takie backupy najlepiej codziennie. No i przede wszystkim nie klikajmy dziwnych załączników, które do nas przychodzą w mailach, bo to często bardzo robimy.
Kolejny temat to teraz targi Computex, czyli przenosimy się na Tajwan. Computex to są targi, które odbywają się już blisko od 40 lat. Pierwsza edycja ruszyła w 1981 roku. Te targi co roku odbywały się w czerwcu w stolicy Tajpej, w stolicy Tajwanu, czyli w Tajpej. Ja w tych targach uczestniczyłem chyba z 10 razy, byłem również w zeszłorocznej edycji. Te targi były przekładane dotychczas tak naprawdę dwa razy. Raz w 2003 roku z powodu epidemii SARS i drugi raz w tym roku z czerwca na wrzesień. Natomiast najnowsze doniesienia są takie, że organizatorzy tych targów zrezygnowali z organizacji również tegorocznej imprezy całkowicie, czyli Computex w tym roku po raz pierwszy od 40 lat się nie odbędzie. Na razie wiadomo tylko tyle, że Computex odbędzie się w przyszłym roku, w 2021 i to jest kolejna impreza, która została zabita przez panującą w tej chwili pandemię. Zaczęło się tak naprawdę od targów MWC, czyli Mobile World Congress w Barcelonie, które miały się odbyć w lutym. One także odbywały się od wielu lat w Barcelonie w lutym i to były pierwsze takie targi duże, które zostały odwołane z powodu pandemii koronawirusa. Kolejne eventy, kolejne wydarzenia, takie jak Intel Extreme Masters, odbywały się, ale bez publiczności w przypadku IEM-u. Natomiast bardzo wiele innych imprez, takich jak chociażby Google I.O. czy podobna konferencja Microsoftu, zostały również całkowicie albo skasowane, albo przeniesione do świata wirtualnego. W przypadku akurat Computexu to były takie targi, na których można było zobaczyć wystawców, ich stoiska, można było się z nimi spotkać, więc trudno trochę tutaj było przenieść te targi do internetu, więc organizatorzy stwierdzili, że nie ma sensu, żeby je w ogóle w tym roku organizować. Natomiast pod znakiem zapytania stoją targi IFA w Berlinie. To są targi, które odbywają się we wrześniu. IFA to jest Internationale Funkausstellung, czyli targi elektroniki konsumenckiej, targi, na których kiedyś pokazywane były przede wszystkim radioodbiorniki, telewizory, magnetofony, tego typu sprzęt. Dziś są to targi poświęcone bardzo szeroko pojętej elektronice konsumenckiej. Tam można zobaczyć nie tylko właśnie telewizory, ale również komputery, smartfony, bardzo dużo sprzętu AGD. Ja na te targi też regularnie co roku jeżdżę i w tym roku z powodu panującej epidemii wszyscy się wahali, czy te targi w ogóle się odbędą. Organizatorzy na razie podają, że targi będą w pewnym ograniczonym trybie zrealizowane, czyli będzie mniej przyjętych zwiedzających, będzie zachowany jakiś rygor sanitarny. Natomiast czy ostatecznie ta impreza w ogóle się odbędzie, to o tym się przekonamy. Mamy jeszcze trochę czasu. Jak widać, Computex został odwołany prawie że w ostatniej chwili, mniej więcej w tym samym czasie miał się odbywać co IFA, więc możliwe, że IFA także się w tym roku nie odbędzie, więc chyba możemy uznać, że rok 2020 jest skasowany. I ostatni temat na dziś, czyli modyfikacje Microsoft Teams. Wszyscy w tej chwili producenci oprogramowania do prowadzenia wideokonferencji, czyli właśnie Microsoft ze swoim Teamsem, Google ze swoim Meet, starają się walczyć z Zoomem. I ostatnio Microsoft ogłosił, że w aplikacji Teams udostępni tryb wyświetlania 49 osób jednocześnie na ekranie. Czyli podczas takiej wideokonferencji będziemy widzieć 49 osób w prostokącikach jednocześnie. Jest to tak naprawdę ukłon w kierunku rynku edukacyjnego, czyli edukacja zdalna, to żeby uczniowie mogli jednocześnie być widoczni dla nauczyciela. Ta aktualizacja dla Zooma będzie dostępna dla wybranych użytkowników już dzisiaj, natomiast wszyscy dostaną ją pod koniec roku. Jak widać, Zoom teraz bardzo rośnie, rośnie praktycznie jak na drożdżach. Wszyscy starają się z nim konkurować, czyli właśnie i Microsoft, i Google, i inni producenci takiego oprogramowania antywirusowego. Od razu dodam, że Zoom dzisiaj jest wart już prawie tyle, co Goldman Sachs, więc to pokazuje, jak wielkim hitem okazała się ta aplikacja teraz w dobie pandemii. I to wszystko z nowości, które przygotowałem na dzisiaj. Teraz zapraszam na przerwę, a po przerwie porozmawiamy na temat tego, w jaki sposób polityka wpływa na nowe technologie. Dziękuję i do zobaczenia po przerwie.